Cześć! W poprzednim odcinku opowiedziałem Wam o X-refach. Mam nadzieję, że potrenowałeś. Super! Jak widzisz, X-refy, czyli odnośniki, to nic trudnego. Wystarczy tylko wpisać z klawiatury X R lub wybrać ikonę odnośniki i wybrać żądany plik, który chcesz podłączyć, podlinkować, wyświetlić u siebie w swoim szablonie pracy. Zmieniliśmy sobie warstwy na szaro i zaprojektowaliśmy na przykład instalację elektryczną, sanitarną czy wentylację, używając kolorowych warstw z palety TrueColor. Nasz rysunek jest ładny, czytelny. Teraz wszystkie rzeczy zmieniają się automatycznie, jeżeli ktoś podmieni nam plik bazowy, czyli ten rzut parteru przykładowy, mapę i tak dalej. Ale jak wysłać taki plik do klienta? U nas wygląda dobrze, ponieważ wszystkie linki pracują. Ale kiedy wyślesz ten swój projekt elektryczny do kogoś innego, to on zobaczy tylko twoje warstwy i mnóstwo pustych prostokątów z linkiem, że tu brakuje pliku, tam brakuje pliku, tu powinien być podkład, tu powinno być zdjęcie, tu powinno być logo, a tu powinna być mapa. I będzie widział wszystkie ścieżki, gdzie to jest podłączone. Że z pulpitu, że z dysku serwerowego i tak dalej. U Ciebie na komputerze wszystko wyglądało dobrze, no bo siedzisz u siebie w biurze, u siebie w pracowni. Jak zatem przesłać taki rysunek? Pewnie, że można to zrobić ręcznie, pokopiować wszystko i wysłać klientowi wszystkie rysunki naraz w jednym folderze. I to rzeczywiście zadziała. Natomiast jest to bardzo żmudna praca, łatwo o pomyłkę, łatwo o błąd. Dlatego GstarCAD ma bardzo fajną funkcję. Wystarczy, że klikniesz w lewym górnym rogu literkę G, logo GstarCADa, a następnie taką małpę internetową, trzecią ikonkę od dołu, wyślij. I kiedy rozwiniesz tą ikonę, zobaczysz znowu wyślij, ale pod spodem taką niebieską kopertę i kulę ziemską. E-transmit po prostu, e-transmit. Klikasz i to wszystko. Zobaczysz, że twój rysunek zawiera odnośniki, a w tym odnośniku jest załączony rzut mieszkania, jest dołączony plik konfiguracji plotera, jest dołączony rysunek, dołączone są twoje loga i tak dalej, i tak dalej.
I wystarczy, że klikniesz OK, program zrobi zipa i już. Natomiast zanim to zrobisz, zerknij proszę na duży przycisk ustawienie przekazu. Ten nasz przekaz nazywa się standard. Kliknij zmień i w tym polu zmiana ustawień przekazu zerknijmy wspólnie, co tam możemy jeszcze dodatkowo włączyć. Program mówi, że zrobi nam zipa. Bardzo dobrze. Zip jest dobrym formatem. Mamy do dyspozycji jeszcze format exe, natomiast nie polecam go, ponieważ nie przejdzie to przez maila. Plik z rozszerzeniem exe zostanie zablokowany przez pro-, program antywirusowy jako plik wykonywalny, yy, w obawie, że jest to po prostu wirus. Więc zip super. Kolejne pole, format pliku. Tutaj jest napisane, że zachowaj istniejące formaty plików i rysunków. I bardzo dobrze. Natomiast wyobraźmy sobie sytuację, która często ma miejsce. Twój klient, osoba, z którą współpracujesz, pracownia ksero i tak dalej, nie ma najnowszej wersji programu. W naszym wypadku pracujemy na wersji dwa zero dwa pięć, ale i tak zapis jest dwa zero jeden osiem. Ale ktoś ma starszą wersję, ma wersję dwa tysiące siedemnastą, dwa tysiące trzynastą. Tutaj możesz przestawić mu, że ma program zapisać wszystkie rysunki, przekonwertować na starszą wersję. Nie musisz tego robić na swoich plikach. Nie niszcz swoich plików. Dopiero przy zapisaniu do zipa program przekonwertuje te wysyłane do klienta, do koleżanki, do kolegi, do pracownik ksero. Te pliki zostaną przekonwertowane na wersję starszą. Program pyta się, w jakiej lokalizacji ma umieścić te pliki. W moim przypadku utworzyłem sobie katalog na pulpicie, czyli na desktopie pod nazwą eTransmit i do tego katalogu będą mi lądowały wszystkie pliki. Będzie się pytał o nazwę i tutaj na dole, gdzie mamy opcję ścieżki, ja bardzo często używam nie tej pierwszej parafki, tylko drugiej środkowej, umieść wszystkie pliki w jednym folderze. W ten sposób po rozpakowaniu takiego zipa otrzymuję jeden folder, w którym będę miał czcionki, wszystkie pliki potrzebne do realizacji mojego projektu. Nie będą pochowane w podkatalogach, gdzie będę musiał się przebijać przez jakieś drzewka katalogów. Oczywiście tutaj do wyboru, tak jak sobie życzysz. Możesz z prawej strony wysłać to od razu mailem, wtedy program otworzy Twój program pocztowy, wrzuci tego zipa do załącznika i będzie czekał na wysłanie maila. Możesz również monitorować, monitorować o hasło, czyli ten mail będzie, ten plik będzie zahasłowany, ten zip, jeżeli sobie życzysz. No ja akurat prywatnie nie używam tych funkcji, natomiast bardzo polecam opcję dołącz czcionki.
Dlatego, że czasami wykonując rysunek użyjesz czcionki w swoim GstarCADzie, w swoim programie użyjesz czcionki, którą Ty posiadasz w komputerze, ale nie mam jej ja i nie mają inni Twoi współpracownicy. Po prostu masz zainstalowane różne aplikacje, które mają fajne, ciekawe czcionki i nawet nie mamy świadomości, że ta czcionka może u kogoś nie istnieć w komputerze. Więc jeżeli ktoś nie ma tych samych programów, może spotkać się z sytuacją, że otwiera plik i program krzyczy, że takiej czcionki u niego nie ma. I podmieni mu te czcionki na czcionkę ustawioną w systemie. Rysunek będzie wyglądał już inaczej, nie będzie taki ładny jak u Ciebie. Może być nawet nieczytelny. Dlatego dołącz człowiekowi te czcionki. Niech on ma je u siebie, będzie mógł zawsze je u siebie doinstalować. I to wszystko. Klikam OK, program wraca z powrotem do poprzedniego okna, zamykam to okno i od razu na liście zobaczysz, że to drzewo plików, które chcemy wysłać, powiększyło się właśnie o czcionki. U mnie program dodał Ariala, jakaś mapa czcionek się pojawiła jeszcze i to wszystko. Klikam po prostu OK. Program pyta się właśnie, gdzie zapisać tego zipa. U mnie jest to właśnie w katalogu eTransmit, który sobie roboczo stworzyłem. Wszystkie eTransmity tam lądują. Klikam zapisz. Czekam chwilkę i gotowe. Program zamknął wszystkie okna dialogowe. Jeżeli teraz pójdziesz do tego katalogu, do tego eTransmita właśnie, ja też już sobie taki plik otwieram, to zobaczysz zipa, myślnik standard. Nazwa Twojego rysunku, myślnik standard, ponieważ ten styl edytowaliśmy. I zobaczysz w takim zipie, po podwójnym kliknięciu bądź po rozpakowaniu go do katalogu, zobaczysz plik D W G to P D F, ponieważ miałem ustawiony ploter. Zobaczymy styl monochrom C T B, zobaczymy mój rzut parteru, zobaczymy ten rzut mieszkania, przekroje rzut parteru i zobaczymy rysunek elektryki i dodatkowo elektryka T X T. Który plik otworzyć? Który jest ten startowy teraz? Zawsze zerkaj na plik tekstowy, czyli ten z rozszerzeniem T X T, ten notatnik. To jest plik raportu. Kiedy klikniesz go dwukrotnie, aby otworzyć, pojawia się raport przekazu i jest napisane utworzono przez GstarCADa eTransmita o konkretnej dacie z godziną i minutą, że rysunek, to przekazanie jest na podstawie rysunku elektryka D W G Zatem plik główny to jest elektryka D W G w katalogu właśnie eTransmit. Do niego podłączone są odnośniki jak rzut mieszkania, przekroje. Oczywiście tam loga, wszystkie inne odnośniki, jeżeli podłączyłeś mapy i tak dalej. Są podłączone czcionki, kolory zostały pozamieniane i tak dalej, i tak dalej. Jest to po prostu informacja o tym, co się wydarzyło. Nawet konwersja, wszystkie pliki rysunku zostały przekonwertowane do programu C A D dwa tysiące trzynasta wersja, L T dwa tysiące trzynasta wersja. I na końcu jest informacja właśnie o tych czcionkach, że można je podmienić i tak dalej, i tak dalej. A zatem muszę otworzyć plik, który nazywa się elektryka D W G, czyli taki sam jak nazwa pliku tekstowego. I do niego zostaną właśnie podłączone jako do rysunku głównego wszystkie pozostałe odnośniki. I to jest, kochani, jedyna słuszna metoda, za pomocą której możemy przesłać komuś wszystkie załączniki wrazem, wraz z plikiem głównym. W przeciwnym wypadku klient otrzymuje tylko nasz rysunek branżowy z linkami do naszego dysku, do naszego serwera. Zatem otrzymuje niepełną dokumentację lub teraz będziemy musieli mu dosyłać i wyszukiwać ręcznie pozostałe pliki. Zatem zapamiętajmy, że jedyną słuszną drogą wysłania rysunków, które mają podłączone X R F-y, czyli właśnie odnośniki, do innych plików z naszego biura jest funkcja eTransmit. I ta funkcja znajduje się właśnie w lewym górnym rogu, klikając ikonę GstarCADa, następnie taką małpę internetową wyślij i niebieską kopertę z kulą ziemską eTransmit. Program zawsze nas się będzie oczywiście pytał, czy chcemy zapisać bieżące ustawienia, żeby jak najnowszą wersję wysłać klientowi i tutaj dopiero ustawcie te czcionki, ustawcie pozostałe rzeczy. Można stworzyć sobie kilka takich formatów przekazu. Nie tylko korzystać musimy z tego standardu. Można sobie utworzyć na przykład nowe dla Roberta, do pracownik Ksero, do architekta i tak dalej. Poustawiać każdemu inne formaty, poustawiać, czy z tymi czcionkami wysyłamy, czy nie, bo już sto razy komuś wysyłaliśmy, no to już kolejny raz nie musimy tych czcionek wysyłać. Korzystaliście kiedyś z takiej funkcji? Dajcie znać, czy ta funkcja u Was prawidłowo działa, czy sprawdza Wam się takie rozwiązanie.
Czy korzystacie z takiego formatu, z takiej formy prowadzenia dokumentacji? Bo jako jednoosobowa działalność również można pracować, tak jak wspomniałem, samemu ze sobą w ten sposób. Oczywiście nie musimy wysyłać samemu do siebie tych e-transmitów, ale zawsze fajnie takiego e-transmita zrobić, ponieważ taki rysunek musimy z reguły wydrukować, musimy komuś przekazać w formie elektronicznej i w razie W, tak w ostatniej chwili będziemy musieli wszystko to wysyłać po prostu ręcznie. A tak zabieramy takiego zipa i mamy przygotowaną dokumentację do wydruku, do wysłania, zawsze kiedy jest na to mało po prostu czasu. Dajcie znać, kochani, czy taka funkcjonalność Wam się podoba, czy to u Was działa, czy inne firmy, z którymi Wy współpracujecie, pracują właśnie na Xrefach, czy używają funkcji Transmit, czy ciągle macie z nimi właśnie jakieś kłopoty. Nauczcie wszystkich, jak to się robi. Dajcie oczywiście łapkę w górę i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!